Więc stąd od razu wyjdziemy. Ktoś miał fantazję, dając tutaj rurę po prostu do toalety, zamiast dać trójnik zwężający z tyłu. Ale tak, no jakaś tam elektryka jest puszczona do bezpieczników. Bezpieczniki będą wymieniane, wszystko będzie wymieniane na nową instalację. Te rury zostają, bo nie wiem, co to jest, więc to zostanie sobie. Ale tak de facto wszystko będzie do wyprucia. Właściwie nawet nie do wyprucia, bo starą instalację zostawimy w ścianie. Nie będziemy jej tykać za bardzo. Będziemy kłaść kable po wierzchu, bo to wiadomo. Nie jest nasz lokal, my go będziemy wynajmować. I tak tutaj zrobimy generalny, powiedzmy, taki remont do wejścia, żeby to wyglądało ładnie. A jednak nie chcemy też zainwestować, nie wiem, nie wiadomo ilu to pieniędzy, nie wiem, 10 tysięcy, 20 tysięcy, bo to nie ma racji bytu. Będziemy go remontować na tyle, żeby można było tu wejść, nie było tu wilgoci, dobrze się siedziało, przyjemnie się siedziało i tak naprawdę, żeby no, ten lokal zarabiał pieniądze.